Siemanko, z tej strony SkyMan, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i gramy w grę, która się nazywa Magda Gessler żeni Zenka, ale ten odcinek jest krótki. Dobra, zaczynamy plądrowanie. Ogólnie wchodzisz do domu, tu się pali komin. Czekajcie. No i piszą dziwne napisy, tutaj na przykład napisał mi T T. W kominie jest tajne przejście. Pewnie dla Mikołaja, chociaż nie wiem, czy Magda Gessler. Okej, to była ostra... Chyba się zbugowałem. Jestem jedyna na tej grze, mało osób o niej wie, więc... O, spaliłem się. O, widać, że pierwszy domek nie jest fajny, drugi domek. Słuchajcie, bo ja te drzwi wywalam. Bez kitu je się da kopać. O, mam Ekwona. Hello. Bez sensu. Dobra, teraz pogadam z telefonem. Dobra, klikam. Dzwonki. Can I help you? Dzwonki. Okej. <laughs> To było dziwne. Baby. Patrzcie na to, te drzwi niby nie są wyłamane. Już są. Yy, ogólnie łóżka, spoko, fajne domy, ale dalej przypominam tytuł. To miało być karaluchy. To są karaluchy. W ogóle patrzcie. Z tej strony nic nie ma, nie? I patrzcie, jaki cheater, chodzę po powietrzu. Cyk. Cyk. No, zepsuli trochę, bym powiedział. Wręcz bardzo zepsuli. Z karaluchami pogadać nie możemy, ale możemy pogadać z ptakiem. A X D, <laughs> aha X D. Alo, mogę odpowiedzieć? Gdzie win? Win, win. Ech, dobra, czyli wszystko jest bez sensu, jakbyście się pytali, jakie są domy. Każdy taki sam, możemy jedną rzecz, każdemu inną ma dodany. Hmm. Tu jeszcze mnie nie było, bo drzwi nie wyważone. No i to sam. <laughs> Dobra, spadajcie te drzwi, czekajcie, chcę je wywalić tam, w tamtą, wiecie, jakby ktoś od środka wyjął. <laughs> X D. Dobra, tutaj też drzwi, tylko tu ostrożnie. I zrobimy jedno i to samo. trzy, trzy, dwa, jeden. To nie jest jedyny odcinek w tym dniu, ale nieważne. Dobra, wszędzie już byłem, jak widzieliście, nic się nie zmieniło absolutnie, więc dobra, chodźmy. A i ten ptaszek A X D. A potem patrzyłem sobie i widzę coś takiego. Ice Valutra Hand.
Co to jest? Jakbyście się pytali. No sorry, że z kogoś żar, bo widzę, że ręka wystaje. Ten obrazek jest bardzo głupi, potem popatrzymy sobie na nasze piękne niebo. O ludzie, ta, ta twarz... Dobra, filmik nie jest przeznaczony dla małych dzieci w stu procentach, bo będą włączone komentarze. Ludzie święci, co to jest? Wszędzie się pali dymek, dobra, chodźmy tam dalej. O tej ręce to już nawet nie będę wspominał. Dobra, tutaj możemy już kopnąć ptaka, się nie da, szkoda. A tu mamy, kto jest? Magda Gessler, <laughs> Zenik Martyniuk. Lecimy. Co to jest? Mm, tak wygląda Magda <laughs> Magda Gessler i Zenek Martyniuk. W sumie to tak chyba to jest wszystko w tej grze. <laughs> Jak to się prezentuje. Na razie jeszcze chcę zobaczyć, jak działa ten Ekfo. A, to po, po prostu dodali to, co można mieć w traderze, a normalnie tego już. Mm, ogólnie mapa jest malutka, ale... Ale wrażenia z gry. <laughs> Zobacz, co tu się wyprawia, są fajne, ale już raz w tej grze zginąłem, więc... Pa, to tyle.